Są powody do uśmiechu.
Tak, uśmiecham się właśnie. Szeroko.
Jakie są to powody?
E, ja no, dzisiejsze skoki, no w sumie powiedzmy ten drugi w, w drugiej serii był normalny. Wszystkie, wszystkie skoki tutaj były, były spóźnione, szczególnie też ten pierwszy, gdzie były też, że powiem, no, no jakieś gorsze warunki i, e, i nie byłem w stanie jakoś z takiego skoku spóźnionego odlecieć i miałem problem dzisiaj z timingiem. Ale ogólnie no skoki techniczne są w porządku, tylko ten, ten timing, no tu była zmiana skoczni e, i, i mi trochę czasu zajmuje, zanim, zanim tutaj złapię, a szczególnie jak, jak cały czas trenuję nad tym timingiem.
Z jakimiś oczekiwaniami jechałeś na pewno z Oberstdorfu tutaj. Ten wynik wypełnia te oczekiwania?
Nie do końca. <laughs> I tyle powiem, no nie do końca, e, bo powinienem skakać tak jak, jak w drugiej serii cały czas, no i, i taka, taka jest prawda, bo wiem, że na takie skoki mnie stać, chociaż też nie było bomby jakiejś, nie wiadomo na, na jaką mnie stać i, i jakie, jakie, jakie oddaję czasem.
Padnie takie klasyczne pytanie teraz, a jakie warunki dzisiaj, bo na ile poważnie mamy brać te, te, te wyniki za takie, no że tak teraz to wygląda w polskiej kadrze?
Mała skocznia, lato jeszcze ostatnie, mm, skoki na, w lecie. E, szybka zmiana skoczni z dużej, z lotnej na małą. Jakie były warunki? No w pierwszej serii było cały czas z tyłu, w drugiej serii było cały czas z tyłu. Mm, I tak jest, no. Ciężko mi, no nie mi to oceniać, pytanie do trenerów bardziej.
A przydałyby się przeliczniki na, takim, na takich mistrzostwach kraju, czy dla was to jest w ogóle bez znaczenia?
No jasne, jasne, no pewnie, żeby się przydały, bo e, no głupio, że ich nie ma jeszcze, bo, bo wszędzie na, na, na wszystkich zawodach są, nie wiem, czy tam jakieś mistrzostwa e, Niemcy, Austriacy, Norwedzy mają, to też te przeliczniki są, a my ich jeszcze nie mamy. E, no myślę, żeby się przydały, bo, bo to wiatr robi bardzo dużą różnicę przy takim sprzęcie i tutaj myślę, że żeby troszkę, troszkę inaczej by te wyniki mogły wyglądać.
Jeden z takich najtrudniejszych okresów przygotowawczych w karierze, bo teoretycznie zrealizowaliście pewnie wszystko, ale no w warunkach takich yy, dalece odbiegających pewnie od tego, co, co zazwyczaj, czyli trzeba było uważać gdzieś tam do tego choroba Adama, yy, no, yy, trzeba było się przede wszystkim pilnować bardzo, prawda?
E, Tak, tak, tak. No co mogę więcej dodać? No, trenowaliśmy, robiliśmy, realizowaliśmy plan treningowy, no było to e, dużo, dużo siedzenia u siebie. E, dużo siedzenia u siebie, e, mało wyjazdów zagranicznych, ale też te zmiany skoczni były. E, trzeba przede wszystkim uważać na siebie. Tutaj sztab nam zapewniał e, jak najlepszy komfort, e, żeby realizować ten plan treningowy. E, no i ja uważam, że, że bardzo fajnie ten plan treningowy zrealizowałem. Jestem zadowolony z efektów motorycznych i, i poniekąd, poniekąd ta, ta pandemia, ta, ten czas w domu dużo mi dał.